I teraz myślę, że możemy już rozpocząć. Raz, dwa, trzy. Proszę Państwa, dzisiaj temat naszego spotkania związany jest ze sprawą dźwięku. Kiedy byłem rok temu tutaj w Ostrowcu na zaproszenie moich sympatycznych, dawnych studentów, i Monika, i Małgosia, i Mirek Rolek, i Mirek Rolak się tutaj pojawił, wielu, wielu innych, którzy dzisiaj są nauczycielami, polonistami albo uczą wiedzy o kulturze, to odjeżdżając rok temu, wyjeżdżając z Ostrowca, miałem takie zapewnienie, że za rok się spotkamy i no może porozmawiamy sobie o dźwięku. Rok temu było o obrazie w filmie, to w tym roku o dźwięku. Zaproszenie to przyjąłem, ponieważ spotkałem tutaj naprawdę bardzo ciekawą, inteligentną i chłonną wiedzy młodzież. I do tej, do takiej młodzieży jak w Ostrowcu to naprawdę bardzo miło i sympatycznie przyjeżdżać i powracać. I mam nadzieję, że te nasze dwugodzinne spotkanie, bo tyle zaplanowałem, nie znudzi Was, czegoś się nowego o filmie, o kinie dowiecie i kiedy będziecie patrzeć na film, to po wyjściu z naszego wykładu to już będzie taka, takie to wasze oglądanie bogatsze, bardziej wnikliwe, bo o niektórych rzeczach może po raz pierwszy się tutaj dowiecie i będziecie nie tylko patrząc na film zwracać uwagę na obraz, na bohaterów, na akcję, ale także postaracie się posłuchać film.